Tomasz Jakubiak w walce o życie. Fani zebrali fortunę w 3 dni. Tomasz Jakubiak, ukochany kucharz z MasterChefa, zmaga się z ciężką chorobą, która wymaga kosztownego leczenia za granicą. Po nagłym pogorszeniu stanu zdrowia trafił karetką do Aten, apelując o pomoc w nowej zbiórce. Reakcja fanów była błyskawiczna, w zaledwie 3 dni zebrano ponad 768 tysięcy złotych. Ta solidarność pokazuje, że Jakubiak nie jest sam w walce o życie. Tomasz Jakubiak, gwiazda programów kulinarnych TVN i juror MasterChefa, od miesięcy toczy dramatyczną walkę z rzadkim nowotworem jelita, który zaatakował również kości. We wrześniu 2024 roku, w szczerym wywiadzie z Dorotą Wellman w Dzień Dobry TVN, ujawnił swoją diagnozę, wstrząsając fanami. Choroba zmusiła go do porzucenia pracy w telewizji i skupienia się na leczeniu, które pochłania ogromne sumy. Jego otwartość i ciepło, które przez lata przyciągały widzów, teraz zaowocowały niezwykłą mobilizacją społeczności. Ostatnie tygodnie przyniosły nowe wyzwania. Stan zdrowia Jakubiaka nagle się pogorszył, a płyn w płucach wykluczył podróż samolotem. W dramatycznych okolicznościach został przetransportowany karetką 2500 km z Polski do Aten, gdzie specjaliści walczą o jego życie. Moja choroba trochę zakręciła. Nikt za bardzo nie wie, o co chodzi. Muszę ruszyć z kolejną zbiórką, bo nie chcę zostać w Grecji, mówił w poruszającym nagraniu, nagranym mimo bólu i wyczerpania. Słowa kucharza, pełne wdzięczności i nadziei, dotarły do serc tysięcy ludzi. Zbiórka na portalu szczytnycel.pl, uruchomiona na dalsze leczenie, przerosła najśmielsze oczekiwania. W zaledwie 3 dni, do niedzieli 13 kwietnia do godziny 12:00, zebrano ponad 768 tysięcy złotych, a kwota wciąż rośnie dzięki wpłatom od blisko 15 tysięcy darczyńców. Każde badanie, każda konsultacja to ogromne koszty miesięczne, leczenie może przekraczać kilkaset tysięcy dolarów, czytamy w opisie zbiórki. Jakubiak nie wie jeszcze, gdzie będzie kontynuował terapię, w grę wchodzą Stany Zjednoczone, Szwajcaria, Japonia lub powrót do Izraela, gdzie wcześniej przeszedł kosztowne zabiegi. Wszystko zależy od wyników badań, które mają określić dalszy plan walki z chorobą. Solidarność fanów to nie tylko pieniądze. Internauci masowo udostępniają zbiórkę, piszą słowa otuchy i organizują akcje wsparcia. Tomek, jesteś naszym bohaterem. Walcz, damy radę. Brzmi jeden z komentarzy. Twoje przepisy dały nam tyle radości. Teraz my dajemy ci siłę, dodaje kolejny fan.
Ta fala wsparcia pokazuje, jak głęboka więź łączy Jakubiaka z publicznością. Jego serdeczność, pasja do gotowania i autentyczność, które widzowie poznali w MasterChefie czy przez książki kulinarne, jak Ugotuj mi tato, sprawiły, że stał się kimś więcej niż gwiazdą, jest symbolem nadziei i walki. Historia Jakubiaka rzuca światło na trudności związane z leczeniem rzadkich chorób. Koszty terapii zagranicznych, badań i hospitalizacji są astronomiczne, a polska służba zdrowia często nie jest w stanie ich pokryć. Zbiórki społecznościowe, takie jak ta, stają się jedyną szansą dla pacjentów w podobnej sytuacji. Kucharz nie kryje wzruszenia, dziękując za każdy gest. Kocham was. Najlepszego. Mówił w nagraniu, mimo widocznego zmęczenia, pokazując, że nawet w najcięższych chwilach potrafi dawać innym nadzieję. Jakubiak nie ogranicza się do proszenia o pomoc, stara się także dawać coś od siebie. W mediach społecznościowych promuje sprzedaż swojej książki Ugotuj mi tato, z której dochód wspiera leczenie. To nie tylko książka, to kawałek mojego serca, pisał, zachęcając fanów do zakupu. Ten gest, choć drobny w obliczu choroby, pokazuje jego niezłomność i chęć pozostania aktywnym, nawet gdy zdrowie szwankuje. Walka Jakubiaka to także historia jego rodziny, żony Anastazji i czteroletniego synka Tomka, którzy są jego największą motywacją. Anastazja jest moją skałą, przyznawał wcześniej. Teraz, w Atenach, rodzina znów jest przy nim, a wsparcie fanów daje im siłę, by nie tracić wiary. Czy zbiórka osiągnie 1 000 000 złotych? Patrząc na tempo wpłat i zaangażowanie społeczności, jest na to ogromna szansa. Jakubiak, mimo bólu i niepewności, pozostaje wojownikiem, a jego historia przypomina, że w obliczu tragedii ludzie potrafią zdziałać cuda.